Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek budowy Brindleton Bay, a dzisiaj meblujemy domek z poprzedniego tygodnia. Dwa domki na jednej działce, jeden bardziej elegancki, drugi bardziej wiejski, mały. I oczywiście zaczynamy od tego mniejszego. Nagrałam Wam tak mniej więcej, bo powiem Wam, że naprawdę do połowy tego tygodnia mam wrażenie, nie byłam nawet pewna, jaką kolorystykę obrać we wnętrzach, jeżeli chodzi o ściany i tak dalej. Mniej więcej zaznaczyłam Wam, co gdzie będzie, jaki jest zamysł czego i z tego jakby później szłam dalej, dostawiałam, doprzesuwywałam wszystko i tak dalej. Zaczynamy od tego właśnie mniejszego. Ogólnie oba są w ciemnym drewnie, a na pewno w takim ciemniejszym, bardziej wyrazistym. W tej małej części mamy korytarz. W tym korytarzu jakby, znaczy wejściu, mamy kuchnię, trochę takiej jadalni, przynajmniej przy oknie, po prostu pod oknem mamy siedziska i stolik. Mamy też pralkę w tej kuchni małej. Suszarki nie ma, na podwórku są sznurki, na zasadzie, że wiecie, jest tutaj tak troszeczkę mniej miejsca, więc nie zawalamy, bo to jednak jak one na sobie stoją, to strasznie dużo miejsca, mam wrażenie, jakby tak wizualnie dużo miejsca zajmują. A tak mamy kawałek pralki, ale wysuszyć trzeba na sznurku. Potem przechodzimy do takiego dosłownie mikro, mikro, mikro salonu. Mamy tam kominek, mamy fotele, nie ma nawet kanapy, są fotele. Tutaj troszeczkę powiększyłam, bo okazało się, że sypialnia jest taka sporawa, a właśnie tutaj jest tak mało miejsca, więc dorzuciłam tam te dwie kratki bodajże. W sypialni mamy taki składzik trochę i miejsce do spania i przejście do łazienki takiej malutkiej z prysznicem. Pierwszy raz użyłam tego prysznica z uniwerku, tego nie wolno stojącego, a takiego z tymi z firankami chciałam powiedzieć, z zasłonami normalnie. Ostatnio staram się właśnie, jak widzę coś, kurczę, sprawdźmy może inne rzeczy, bo zawsze wstawiam to samo, więc sprawdźmy coś innego, może będzie pasowało. I ostatnio mnie ta zasada nie zawodzi, bo faktycznie często znajduję coś, co pasuje bardziej. Na ganku oczywiście mam miejsce do posiedzenia też przed domkiem i przechodzimy do tej bardziej eleganckiej, ogromnej części. Jeżeli chodzi o dół, mamy po wejściu od razu mamy korytarz ze schodami, schodami oczywiście na górę. Idąc w lewo od razu mamy gabinet, a z kolei na prosto możemy przejść do salonu, a w prawo do jadalni. Jadalnia jest spora, mamy tutaj taką szafkę oczywiście, mamy ogromny stół na 6 osób, może być nawet na 8. Dla mnie po prostu lepiej on wyglądał tutaj na 6, bez tych takich bocznych, ale można na spokojnie dodać. Mamy trochę roślin, ogólnie dużo roślin jak zawsze u mnie, ale fajne widoki właśnie są. Mamy tutaj dwa, jakby z dwóch stron mamy okna, w sumie chyba z trzech. Tak, z trzech mamy jeszcze widok na ganeczek. Klasycznie, fajnie, typowo i w końcu nie jadalnia ze wszystkim. Stąd możemy też przejść do kuchni od razu. W kuchni jest też toaleta. Znaczy przejście do toalety, toaleta jest oddzielnym miejscem. Wolę się wysłowić, bo wiecie, różnie to bywa.
W kuchni mamy bardzo dużo miejsca, mamy też fajne widoczki, także to ja to nazywam widok do zmywania, no nie, i okno za zlewem, ale to jest dość przyjemne. Przy okazji mamy dużo naturalnego światła, no i z kuchni możemy też przejść do salonu, czyli tak naprawdę w tym takim rogu z łukami mamy 4 łuki, taką gwiazdkę z łuków wręcz. I w salonie mamy bliżej tej części kuchennej taką część z telewizorem, a tam po drugiej stronie skrajnej mamy kominek i takie miejsce do posiedzenia, nie wiem, jak ktoś przyjdzie, pogadać sobie i tak dalej. No i mamy oczywiście wielkie przeszklenie i wielkie wyjście na podwórko, gdzie tam są zabawki, nie zabawki, jakieś tam stoliki, fotele, żeby sobie spędzić czas razem na podwórku. Zaprosić znajomych, zrobić imprezę, grill party, cokolwiek. Przechodząc na górę, na górze mamy taki dość spory korytarzyk, który tam troszeczkę poprzecinałam, bo miałam problem z łazienką rodziców. W każdym razie z korytarza mamy wejście bliżej przodu domu, na dole jakby. Mamy toaletę i wejście na górę na strych. Na strychu jest pokój dla dziecka dodatkowy. Tam się wiele rzeczy mieści, i szafa, i biurko, i łóżko, i nawet fotel. Także taki bardzo fajna jaskinia dla jakiegoś nastolatka. Z kolei w tej dalszej części to po prawej mamy część taką dla rodziców, mamy sypialnię rodziców, łazienkę i w tej łazience też jest taka pomniejsze przejście do pralni suszarni. A po lewej stronie mamy sypialnię taką dla dwójki dzieci, bliźniaków jakichś i własną łazienkę też oni mają. I jeżeli chodzi o podział pomieszczeń, to mniej więcej to jest coś takiego. Wszystko właśnie w ciemnych barwach, z bielą, u dzieciaków troszeczkę koloru. Jest to typowy taki farmhouse'owy w połączeniu trochę z kolonialnym domek. Oczywiście z jakimiś tam sznytami trochę modernistycznymi, bo on nie jest też taki typowy, jakieś zdobione okna i tak dalej. Są bardzo takie... Ogólnie ten pomysł, naprawdę się cieszyłam, że spadł mi dosłownie z nieba, bo nie miałam w ogóle pomysłu tutaj na domek. Miałam wrażenie, że on będzie za duży. Ja lubię takie multirodzinkowe domki. Powiem Wam, że mam ich sporo, tych takich starych, których jakby tutaj nie pokazywałam, ale mam takich sporo, bo po prostu moja simka miała dużo dzieci. I jako że ja grałam tylko nią, ale te dzieci gdzieś trzeba było umiejscowić i te rodzinki ich całe, to tworzyłam właśnie takiego typu domki. Takie proste dla dwóch rodzin, trzech, tak samo wczoraj mieliście dla trzech, tu mamy dla dwóch. Sporo z Was też bardzo lubiło ten pomysł. Oczywiście wszystko tak do końca zobaczycie na zdjęciach. Tak jak Wam mówiłam, ja wolę Wam zrobić więcej fajnych jakichś takich ujęć, zdjęć i oczywiście zdjęcia od góry, niż siedzieć i na siłę jakby cisnąć wnętrze na nagraniu. W szczególności, że ja nie robię nic tam odkrywczego jakoś super. Jeżeli mam naprawdę jakiś super pomysł, nie wiem, na jakiś mebel z innych mebli, no to ewentualnie staram się to nagrywać. Może w ogóle zrobię Wam jakiś taki odcinek, bo wiem, że dużo jest takich na zagranicznym YouTubie, gdzie się robi meble z mebli. Ale jakby rozwiązania w stylu co gdzie postawiłam i jakie kolory połączyłam, to tak samo zobaczycie na zdjęciach jak na filmiku, więc myślę, że nie jest to jakieś wielce tragiczne, <laughs> że ostatnio mniej oczywiście nagrywam. Ale też tak jak ja Wam mówiłam, ja po prostu Siedzę poza nagraniem najwięcej. Na nagraniu się spinam, ale też jeżeli na przykład mam taki mocny, mocny, mocny pomysł od A do Z i jeżeli ten pomysł, kiedy ustawiam meble, sprawdza się, to i jestem w stanie kolory ścian pokazać, jakiś dekor mniej więcej. Głównie ze względu na to, że na przykład udało mi się i dobrze to rozrysowałam, bo niestety to, co ja rozrysuję, to i tak się zmienia później, kiedy wchodzę do Simsów. Bo na przykład nie ma takiej kanapy, która, nie wiem, wyobraziła mi się czasem takie fake kanapy mi wychodzą, że ja myślę, że jest coś takiego, a ono zupełnie inaczej wygląda, no nie? Albo ma inny rozmiar. No i w takich przypadkach po prostu wolę się nie motać, wolę nie siedzieć, tylko wam później po prostu pokazać to ładnie na zdjęciach. Ale większość z was, która mnie już ogląda i ogląda mnie notorycznie, to myślę, że wie o tym i jakby pasuje im taki typ mojego nagrywania. Plus też w tym tygodniu, tak jak wam mówiłam, miałam tragedię jakąś i programy mi się wariowały przez ten prąd, który mi ucinali tak naprawdę. Było to dość irytujące, niestety sprzęty oczywiście cierpią na tym, jeżeli nie ma jakiejś informacji, a oczywiście nie miałam informacji żadnej o tym, że będą roboty drogowe, będą ucinać nam prąd, cokolwiek, że będą akurat wichury, to tam się spodziewałam i się spodziewałam, że troszeczkę tam prąd poszaleje przy tym, ale nie, że aż w takiej ilości. Do tego ten problem z programem, ale to mówię, to chyba przez to, że miałam zapchane dyski właśnie przez te blackouty, które mi wyłączały komputer. No i jeszcze w tym tygodniu na samym początku nie miałam internetu. A że ja część rzeczy gdzieś tam, które robię, czy zdalnie, czy właśnie do odcinków, potrzebuję jakichś tam rzeczy z internetu, potrzebuję jakichś tam informacji, czy żeby wrzucić, to potrzebuję internetu, tak? To niestety jestem do tyłu i byłam do tyłu bardzo mocno z odcinkami i z pracą. A jak jestem ze wszystkim do tyłu, no to oczywiście to wszystko musi jakby się skurczyć pod względem też tego, ile ja nagrywam. Żebym miała później czas usiąść, jak już jestem, jakby nie jestem sama w domu i podokończyć to. Ale i tak jak na ten tydzień wyrobiłam się praktycznie ze wszystkim, co chciałam. Chyba tylko jeden odcinek z 8 planowanych na ten tydzień nie wyszedł. No oczywiście jeden z nich miał być w tamtym tygodniu, ale wyszło jak wyszło. Ale i tak uważam, że jest dobrze, nie jest tragicznie. A jak na zły tydzień, to bardzo dobrze. Dajcie znać, jak Wam się podoba, bo pamiętam, że podobał Wam się bardzo domek i w ogóle połączenie tych dwóch domków. Także dajcie znać, jak Wam się podoba wnętrze. Postaram się go jakoś zaraz udostępnić w weekend. Przejrzę jeszcze, czego nie poudostępniałam tam Wam, bo znowu pewnie jestem do tyłu z kilkoma, na pewno jestem do tyłu z mieszkaniami, bo tutaj jest troszeczkę zabawy, żeby je udostępnić. Ale to też spróbuję na dniach, jak już właśnie skończę wszystkie, bo jutro kończymy wszystkie 4 mieszkania w Evergreen Harbor. A co my tutaj zrobimy za tydzień? Może park. Tak mi się wydaje, że możliwe, że za tydzień będzie park. Nie mówię, że obiecuję Wam, że za tydzień będzie park, ale wydaje mi się, że zrobię park za tydzień. I już zacznę planować tą stodołkę.
Co tam ciekawego zamiast niej zrobić? Znaczy, co ciekawego? No będzie na pewno restauracja. Myślę, że restauracja z domem jednak. Restauracja bez jako takiego domu wydaje mi się, że będzie ta na wyspie, chociaż powiem wam szczerze, chciałabym tam dom zrobić. Żeby to była taka restauracja z domem też. No tak bardzo bym chciała, bo fajnie by było, że właśnie ktoś mieszka na wyspie. Nie wiem, będę się zastanawiać, ale dajcie też znać. Tu myślę, że właśnie też coś w stylu też takiej stodoły restauracji, ale to też potrzebuje trochę czasu, bo nie miałam jakby. Więc pewnie tutaj będziemy mieli za tydzień ten park. Za 2 tygodnie myślę, że zrobimy sobie pokazówkę dla Was tych trzech wersji jacht klubu, jako restaurację, jako klub i jako spa. I tak jak Wam mówiłam gdzieś, nie pamiętam już w którym odcinku i czego, ale planuję zrobić promenadę Magnolii i w promenadzie Magnolii zrobić te takie rzeczy, które nie za bardzo mi się wpasowują w te miasta, które akurat przerabiam, a promenada jest takim fajnym miejscem właśnie miejskim typowo, w którym te rzeczy będą fajnie się komponowały. Mówię tutaj o siłowni, o bibliotece, muzeum może nie, chociaż też może. Muzeum zawsze mamy w San Myshuno, więc to też jest spoko, bo tam nawet jeżeli zdecyduję się kiedyś przerabiać San Myshuno, to raczej tego muzeum nie ruszę, albo ruszę je po swojemu, a zostanie jakby jako muzeum, bo to jest dość fajne tam. Tam też jest o tyle fajnie, że wiecie, w San Myshuno ja nie muszę robić aż tyle restauracji, bo mamy te takie markety, na które możemy wyjść, te place, na które możemy wyjść i sobie pójść coś zjeść, więc jakby budy mamy. Mamy street fooda. Tu w tym wypadku nie mamy tego street fooda, więc te restauracje są bardzo ciekawe. A tam jednak tutaj karaoke, coś tam zawsze fajnego, wiecie, jest, no nie? No ale na pewno właśnie w tej promenadzie Magnolii pojawi się w końcu siłownia i w końcu pojawi się biblioteka, bo tych dwóch rzeczy na pewno brakuje. I to są takie mniej ciekawe, więc nie wiem, czy ja nie zrobię jednego odcinka z tego. Ja sobie pokażę wam, jakie ja bryły pobudowałam i zrobię jakby wnętrze oddzielnie poza nagraniem, żebyście mieli jakby wszystko w jednym, bo to są takie nudniejsze odcinki, mam wrażenie. Na pewno będziecie mniej chętniej oglądać, jak to YouTube zawsze podpisuje te odcinki. Ale nie przedłużam, jeszcze jutro może coś powiem o tym, bo tutaj już długo gadam, także jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Widzimy się oczywiście w komentarzach. Jeżeli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. Socjalki w opisie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia i pa pa!